Ale osiemset plus tylko dla pracujących.
Kosiniak-Kamysz głośno mówi o wspieraniu polskich rodzin, ale proponuje okrucieństwo i dzielenie dzieci na gorszy i lepszy sort.
Docenienie pracy ludzi ciężko pracujących, płacących podatki. To powinna być strategia dla nas, dla Polski, dla polskiego rządu.
W jaki sposób odebranie osiemset plus rodzicom, którzy nie pracują, ma poprawić samopoczucie tym, którzy pracują? To jest jakiś absurd.
Zachować wsparcie społeczne tym, którzy tego potrzebują. Ale osiemset plus tylko dla pracujących, żeby były symbolicznym spełnieniem i dopełnieniem ambicji.
Kosiniak-Kamysz mówi o symbolice, ale symbolicznie to można sobie gadać, a ludziom potrzeba konkretów, stabilnej pracy, bez śmieciówek i bez wyzysku. Wtedy można docenić ciężko pracujących Polaków. osiemset plus to są pieniądze dla dzieci, a Kosiniak-Kamysz chce je karać, bo rodzic nie ma etatu? Naprawdę? W czym niby gorszy jest samotny rodzic w potrzebie od tego, który ma szczęście mieć pracę? Odbieranie dzieciom wsparcia to odbieranie im godnego życia i nie przyniesie żadnych oszczędności, bo weryfikacja, czy ich rodzice pracują, to są po prostu kolejne koszty administracyjne. Panie premierze, wstyd.